Mamy w kodeksie karnym, chwała Bogu, rozdział o zbrodniach przeciw ludzkości. Mamy za rzadko używany artykuł 117, który penalizuje podżeganie, pochwalanie rozpętywania wojen napastniczych. Używajmy tego artykułu, tylko pytanie, jak się wtedy wytłumaczy pani marszałek Gosiewska, która podżegała, zachęcała i pochwalała, hasło rzucając na Moskwę w ostatnich tygodniach, zdaje się. No i czy przed tym trybunałem, jak go skonstruujecie, postawicie prezydenta jednego tylko państwa, czy może innych, może prezydent Biden za bombardowanie mostu w Jugosławii pod rozmaitymi pretekstami, czym się sam chwalił, czy i jego postawicie przed tym trybunałem? Mierzcie siły na zamiary.
Pan poseł Jan Szopiński, klub Lewica, odpowiadając panu posłowi, proszę się nie martwić o mnie akurat przez lata dokumentowałam rosyjskie zbrodnie popełnione na wschodzie Ukrainy, na Donbasie, Krymie, ale też i w innych krajach. To jest właśnie moja działalność, panie pośle. Bardzo.